Witam Was serdecznie, Andrzej Żuromski.
Witamy.
Akcja Stop Pomówieniom, jak to mówi klasyk, J dwadzieścia trzy znowu nadaje, ale nadaje pozytywnie, a nie z tego z ucha. Słuchajcie, jesteśmy na planie Asymetrii Konrada Niewolskiego. Gramy tu pewne scenki, też będzie przemycona treść akcji Stop Pomówieniom, dowiecie się, nie chcę zdradzać tajemnicy jakie. Zobaczycie film na jesieni dwa tysiące dwudziestego. Tutaj kolegę poznałem przez wspólnych znajomych.
Siemano.
Tak, nie musimy się znać, bo swój swojego pozna, zamieniliśmy parę słów, powiedział, że popiera to, co robię, szanuje mnie. Ja też mam, wiem, znajomych, żeby nie zapraszali mnie do niego, tak stara, tak gwardia zobowiązuje, tylko sobie rozmawiamy. Dlaczego popierasz akcję Stop Pomówieniom i działania? Bardzo, bardzo chciałem powiedzieć.
Słuchajcie, popatrzcie tutaj, jaki mamy szyldzik, bardzo, bardzo popieramy akcję Stop Pomówieniom. Nie może być tak, że zadajemy się z kimś, który wali słucha, bo teraz jest dużo celebrytów, którzy się wybili na różnych filmach, a tak naprawdę normalni ludzie nie wiedzą, co to są za ludzie.
Znaczy ludzie to dużo powiedziane.
Dokładnie.
Tutaj, tutaj to wiadomo, że się przejęzyczyłeś, to, to już śmiech, ale kulturalnie to bardzo mówimy.
<laughs>
Nie może być tak, że są celebrytami, nie mogą być, że są weryfikowani, że sobie jeżdżą, nic im się nie dzieje. Kiedyś to było zupełnie inaczej załatwiane, dla kumatych wiedzą, o co chodzi, a oni teraz się tym szczycą, albo jeszcze szantażują, że powiedzą coś fałszywymi zeznaniami, kogoś dalej obarczą ich rodziny, że chcą wy-, wyłudzać pieniądze. Ja takie sprawy znam, robię książkę Pomówieni i serial Pomówieni i tam będą pokazane prawdziwe historie ludzi, którzy przeżyli piekło, dlatego że świadek dany koronny, mały czy duży, coś powiedział, co było nieprawdą, a oni siedzieli latami, stracili majątki. I tak właśnie nie może być. Dlatego kolega to popiera, no bo co, prosta sprawa, normalny człowiek takie rzeczy popiera. Dużo zdrówka i zapraszamy na premierę filmu Asymetria.
Dziękuję. Asymetria już wkrótce.
Dużo, dużo zdrówka. Pa!
Też.